Dawno nie było filmów w klasycznym stylu, dlatego zdecydowałem się, że przetestuję te nowe malutkie Tigery właśnie w takiej formie, no bo myślę, że będzie to jakaś odskocznia od shortsów, których robiłem zdecydowanie dużo ostatnio. Także wiem, będzie to krótki film, ale przynajmniej ci, którzy chcą obejrzeć więcej mojego gadania bezsensownego, <laughs> no to jest właśnie w ten oto format, w tym oto formacie. Witam was zatem z tej strony Qube i oto dosyć spóźniony, ale jednak jest, no dużo było faktycznie tych rzeczy do przetestowania, nieważne, w każdym razie jest film o nowych malutkich Tigerach, to się nazywa Creative Booster Pump Up Imagination. Tak, w każdym razie no małe puszeczki, jedno jest o smaku poziomki, bodajże, poziomka, gdzieś tu było. No jest faktycznie poziomka, a drugie jest o smaku mandarynki, moi drodzy. Nie pamiętam, ile za to dałem i do kiedy jest promocja, jak coś dam informację, jak będzie się kręcić pierwsza puszka, czyli ta o smaku poziomki, bo właśnie tej spróbuję. Także tak puszka wygląda, ma ona taki dosyć kolorowy design, bym powiedział. Widać tutaj jakąś postać, a właściwie pół twarzy tej postaci, jest kula disco, jakieś planety, no to chyba planeta jest. No, takie oto coś. Okej, nie przeciągam, próbujemy. Cała zawartość puszki mieści się w mniej więcej 2/3 tej oto szklaneczki Jacka Danielsa. Ma taki kolor, jak sami widzicie, bardzo ciemnofioletowy. Wygląda niemalże jak atrament albo tusz. Powąchajmy to zatem. No pachnie taką poziomką, ale jeszcze takim cierpkim owocem jak czarna porzeczka. No nie wiem, moi drodzy, zostaje spróbować. Faktycznie smakuje poziomką, jest dosyć kwaśne, słodkie przy okazji, co nie, ale myślę, że przede wszystkim kwaśne. Niezłe jest, ale nie wiem, czy to nie jest przypadkiem za drogie. Wydaje mi się, że te małe puszki Tigera zawsze były źle wycenione i w tym przypadku chyba było podobnie, więc nie jest aż tak dobre, żebym mógł tego Tigera polecić, chociaż na spróbowanie chociaż raz byłoby niezłe. Dopiję to i próbuję drugiej puchy. Podczas picia tego Tigera jeszcze zwróciłem uwagę na to, że taki dziwny osad był na języku. Nie wiem, takie dziwne odczucie, raczej takie neutralne, myślę, że za bardzo to przeszkadzać nie będzie, chyba że ktoś jest jakoś zdecydowanie na to wyczulony. Przepraszam za ewentualne dźwięki w tle, ale moja rodzinka w tym momencie nieco chora jest. Dlatego jakby ktoś kaszlał, to przepraszam z góry.
W każdym razie, mandarynka, pucha się kręci, wygląda tak naprawdę identycznie, tylko kolor jest inny, tam był bardziej taki zielonkawo-fioletowy, a tu jest fioletowo-pomarańczowy. Trzeba zatem powtórzyć numer, otworzyć, sprawdzić i tak dalej. Dobra, tutaj jeśli o kolor mogę powiedzieć, no co, po prostu jest pomarańczowy, ale co tutaj jest widoczne, to to, że mało nasycony jest ten kolor. No nie wiem szczerze mówiąc czemu, no tak po prostu jest. No niemalże jakby to była woda z sokiem na przykład. Okej, test zapachu. Jak dla mnie to to nie pachnie niczym. Nie wiem, co jest z tym nie tak, ale tam nie ma praktycznie żadnych zapachów, no <laughs> o co chodzi? No nie wiem. Nie wiem, czy mi to pachnie, na pewno nie żadnym owocem i jest to naprawdę mało wyczuwalne, jak to mówiłem. Ale dobra, nie zapachem się żyje, tylko smakiem. Tak nie smakuje mandarynka. Co jest? Nie, wiecie co, ta mandarynka to jest w ogóle do wywalenia, mi to kompletnie nie smakuje. To jest dla mnie porównywalne do jakiegoś odrzutu cytrynowego napoju, który, no nie wiem, jest po prostu jakby się zepsuł. Nie mam pojęcia. Coś tu po prostu ewidentnie nie pykło i nie wiem, no nie smakuje mi to. Mandarynka powinna być słodka, taka bardziej gładka, mi się wydaje, jeśli chodzi o napój, a to jest po prostu, nie wiem, jakieś takie kwaśne, ale tak nieprzyjemnie kwaśne. Tak jak mówiłem, jakby się zepsuło po prostu, więc nie. Ta poziomka, mimo tego, że też nie jest jakaś super, to wygrywa tutaj, a to w ogóle leci pu, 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 tu. Nie, nie lubię. Także jak macie już coś próbować, to poziomka lepsza. Ta mandarynka odradzam. Dawno nie piłem w sumie takiego energetyka, który by mi nie smakował aż tak. Więc no, sorry Tiger, nie pykło wam tym razem, może następnym razem, bo już wychodzą kolejne puchy. Tak, Tiger znowu wraca do wydawania tak o tych energetyków, więc za niedługo też powinny się pojawić jakieś custom citrus i chyba jakiś jabłkowy, które promują w ogóle niemartwą grę Need for Speed Unbound, także wiecie. No dobra, moi drodzy, tyle z tego krótkiego filmu. Mam nadzieję, że przyjemnie wam się go oglądało. Dajcie znać w komentarzach, czy piliście te Tigery, jak wam smakują i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wiadomo, subskrypcja, jeśli wam się podobają filmy, które tutaj tworzę, zwłaszcza streamy, bo streamuję częściej ostatnio niż nagrywam filmów, na to wychodzi, chyba że to są shortsy, to wiecie.
Dzwona przywalić, żeby dostawać powiadomienia o tych filmach. No, ocena pod tym filmem. O, zapomniałem o ocenie. Pozytywna, jeśli wam się podobał film i negatywna, jeśli wam się film nie podobał, no którejś z tych. Na Discorda zapraszam, ponieważ są tam dyskusje na różne tematy, nie tylko o energetykach, także Qubeł Serwera polecam serdecznie. Nie ma to jak polecać swoje własne rzeczy. Siu! No i moje socjalne media z tej strony, wiadomo, na Instagramie udzielam się najczęściej. Po prostu taka moja personalna, że tak powiem, historia z życia. Często tam wrzucam jakieś swoje rzeczy, na przykład historia o pizzy ostatniej. No, XD troszeczkę, <laughs> ale no, na Facebooku wrzucam głównie powiadomienia o filmach, ale zresztą mało co z tego Facebooka korzystam. Tak, na Instagrama wchodźcie. No i to tyle, co było w zasadzie do powiedzenia, także jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Bye bye!